Adwokat Marta Wnuk. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak udowodnić, że narcyz to narcyz. Przed sądem i przed opiniodawczym zespołem specjalistów, gdyż możecie zostać tam skierowani, gdyż jest konflikt o dziecko bądź inne są w tym obszarze problemy. Podam Państwu a, przykładowo jedenaście takich obszarów, na które warto zwrócić uwagę, kiedy po drugiej stronie masz osobę narcystyczną, najczęściej mężczyznę, ale może się również zdarzyć kobieta. Często do mojej kancelarii, gdyż na co dzień prowadzę kancelarię adwokacką w Warszawie, trafiają osoby, przyjeżdżają z całej Polski, jak pani mecenas pokazać, że narcyz to narcyz, bo nie chcą mnie słuchać w sądzie. Powiem Państwu, dlaczego nie chcą słuchać Państwa w sądzie, bo być może jest pewien trend, a być może jesteśmy bardziej świadomi i umiemy pewne dysfunkcje nazywać. Ale zapraszam Państwa na ten filmik. Przejdziemy sobie jedenaście najważniejszych filmów, co zrobić, żeby ujawnić właśnie, że osoba narcystyczna jest osobą narcystyczną. Punkt pierwszy. Zbieraj konkretne dowody zachowań manipulacyjnych i przemocowych. Nagrania rozmów, es em esy, świadkowie, wydarzenia. Spisz to. Spisz dziesięć najważniejszych faktów i załącz do tego konkretne dowody. Opieraj się w swoim mówieniu, w swoich wypowiedziach na konkretach. Bardzo dużo jest niekonkretnych spraw w sądzie. Wobec tego, jak i w opiniodawczym zespole sądowych specjalistów, jak i przed sądem rekomenduję Państwu tutaj zwrócenie uwagi na to, żeby być konkretnym. A zatem weź kartkę i długopis i spisz dziesięć najważniejszych faktów, a obok nich jakie masz na to dowody. Dwa. Pokaż rozdźwięk między wizerunkiem publicznym a rzeczywistością. Opieraj się na faktach. Narcyz często gra idealnego partnera, idealnego ojca, idealnego mężczyznę, przedsiębiorca idealny. Wszystko jest idealnie. Wobec tego w Twojej sytuacji ważne jest, abyś pokazała bądź pokazał, jak to wygląda w rzeczywistości. Na przykład mówi, że to on się opiekował dzieckiem, podczas gdy nigdy nie był u lekarza z dzieckiem. Pokaż na to dowód. Trzy.
Podkreśl brak empatii, instrumentalne traktowanie dziecka, instrumentalne traktowanie ludzi, przedmiotowe, tam gdzie ma zysk. Bądź jeżeli nie ma, to chce się zemścić, bądź wywiera presję. Wobec tego pokaż te cechy i spisz sobie, jak to właśnie wygląda, że traktuje ludzi instrumentalnie. Cztery. Zwróć uwagę na brak realnego zaangażowania. Często osoby narcystyczne e, mijają się z prawdą. Mówią zupełnie inaczej niż jest. Dlatego jeżeli chcesz udowodnić, że coś nie miało miejsca, to ważne są dowody. Na przykład może mówić narcyz, że opieka naprzemienna tylko wchodzi w grę, bo to przecież on wychowywał dziecko, co absolutnie nie było prawdą, więc również zdobądź na to dowód. pięć. Pokaż pewien schemat, czyli na początku idealizacja, dewaluacja i odrzucenie. Pokaż, jak ta osoba, którą podejrzewasz o zaburzenia narcystyczne, działała na początku, kiedy na początku zbierała o tobie informacje, była idealna, a później te informacje zostały wykorzystane przeciwko tobie. Nawet chciał, żebyś odizolowana była od bliskich i pokaż pewien schemat działania. Nie, od, nie musisz jakby mówić, że to jest schemat. Powiedz tak, jak było w twoim, w twojej sytuacji, że zbierał dowody, zbierał informacje, po czym je na przykład wykorzystał, odrzucił mnie. Na początku mówił, że przepisze na mnie wszystko, będzie dobre, był idealny, po czym to się wszystko zmieniło, ok? I to była piąteczka. Przejdziemy teraz do szóstego punktu, który jest ważny. Sześć. Wskaż brak zdolności do kompromisu i współpracy. To, co jest ważne, to tak naprawdę osoba narcystyczna nie zna słowa kompromis. Jest jedna prawda, jest tylko prawda jego i nie można z taką osobą nawet spróbować dojść do jakiegoś kompromisu, ponieważ on siebie i swoje ego zawsze stawia w punkcie najważniejszym. I nawet kiedy mówi, że działa na rzecz dziecka i dla dziecka, mam wątpliwości. I sama bądź sam zadaj sobie pytanie, czy to nie jest tak, że ta osoba narcystyczna robi tylko i wyłącznie to dla siebie. Kolejna rzecz, siedem. Ujawnij potrzebę kontroli również przed sądem i O Z S. Narcyz często chce mieć ostatnie słowo, chce, żebyś y, była jego, kontroluje ciebie, nie uznaje autorytetu sądów, biegłych, innych osób. Możesz zaznaczyć, że nie szanuje postanowień, nie szanuje e, autorytetu innych osób, bo tylko on się liczy. osiem. Wobec tego też, kiedy masz dziecko, bądź sama jesteś, bądź sam na terapii, warto byłoby poprzeć to również opinią e, prywatną, ponieważ sąd skieruje Państwa do opiniodawczego zespołu sądowych specjalistów, kiedy jest spór. Wobec tego, jeżeli masz taką możliwość, chodzisz na terapię, bądź Twoje dziecko chodzi na terapię, warto do akt sprawy dołączyć również właśnie opinię specjalistów, którzy powiedzą, napiszą pewien schemat działania, że jesteś na przykład ofiarą. dziewięć. Nie daj się wciągnąć w prowokację. I pamiętaj o tym, że osoba narcystyczna, kiedy jesteście w konflikcie okołorozwodowym, zrobi wszystko, niekiedy absolutnie wszystko, żeby pokazać wyższość. Pokazać, że to on jest ofiarą, a ty sprawcą. Będzie cię prowokował. Będzie cię prowokował do tego stopnia, że możesz wyprowadzić się z równowagi, nie wytrzymać. Twoja równowaga zostanie zachwiana. A tak naprawdę to on ciebie wyprowadzi z tej, z tego stanu takiego bezpiecznego. Wobec tego po co on to robi? Robi to po to, żeby zebrać też dowody na ciebie. Każde twoje słowo i każde słowo wypowiedziane, jak także napisane, może być wykorzystane przeciwko tobie i musisz o tym pamiętać, więc odpowiedz sobie, czy tak było kiedyś, że odwrócił kota ogonem w twojej sytuacji i jeżeli tak, to podaj przykład. dziesięć. Ujawnij historyczne wzorce. Izolacja, kontrola finansowa, przemoc. Pokaż, że na przykład nie pozwalał ci kontaktować się z rodziną. Krytykował na przykład Twój wygląd, twoje zarobki, krytykował twoją mamę, tatę, że wszyscy byli źli i niedobrzy, tylko on był najważniejszy. Pokaż to, opierając to na faktach. Jak wypowiadał się o twoich bliskich? Co mówił tobie o twoich bliskich? Odpowiedz sobie teraz na to pytanie. jedenaście. Jeżeli dziecko mówi o zachowaniu narcystycznego rodzica, to uwaga, bo dziecko często nie zna terminu narcyz.
Natomiast można, w zależności oczywiście ile dziecko ma lat, i to dziecko powinno powiedzieć. Przestrzegam stymulować dziecko do tego, żeby dziecko mówiło w sądzie albo w O Z S-ie, powiedz, że tata jest narcyzem. Nie. Jeżeli chcesz rozmawiać o relacji dziecko-ojciec, to najlepiej, żeby usystematyzować również i spisz, uwaga, dziesięć faktów o relacji rodzic, na przykład ojciec, dziecko. I też opowiedz, jak wygląda ta ich relacja. Czy ona jest oparta na wzajemnym szacunku, czy też nie. I odpowiedz sobie na to pytanie. Pamiętaj, w opiniodawczym zespole sądowych specjalistów, jak i w sądzie jesteście oceniani. To jak mówisz, jak wyglądasz, jak się wypowiadasz. Zapraszam Cię również, jeżeli czeka Cię badanie w opiniodawczym zespole sądowych specjalistów, do filmiku, w którym mówię, jak wyglądają takie badania, czyli obserwacja, wywiad, testy. Również pokazuję, jak tutaj takie testy warto rozwiązywać, choć testy są tajne, bo to wszystko ma ogromne znaczenie. I jeżeli walczysz o dziecko, to pamiętaj o tym, że to właśnie O Z S jest kluczowy. dziewięćdziesiąt dziewięć procent rozstrzygnięć Wysokiego Sądu opiera się właśnie, właśnie na tym, co powie opiniodawczy zespół sądowych specjalistów. To oczywiście jest moje doświadczenie jako adwokat w moich sprawach. Właśnie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć wyroków sądu było właśnie poparte właśnie opinią biegłych. Proszę również pamiętać, kiedy czeka Państwa rozwód, sprawa sądowa o dziecko, to również trzeba się przygotować do rozprawy i o tym macie na mojej stronie, możecie znaleźć e-book, cały e-book poświęcony o tym, jakie techniki używać, jak wyglądają dobre techniki na rozprawę, jakie są patenty i tutaj możecie właśnie dzięki temu przygotować się do badań, jak także do rozprawy. Trzymam za Państwa mocno kciuki, życzę Państwu samych sprawiedliwych wyroków.